Ewangelia Mateusza, dziewiętnasty rozdział, od szesnastego do dwudziestego drugiego. I oto ktoś przyszedł do niego i rzekł: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć żywot wieczny? A on mu odrzekł: Czemu pytasz mnie o to, co dobre? Jeden jest tylko dobry, Bóg. A jeśli chcesz wejść do żywota, przestrzegaj przykazań. Mówi mu: Których? A Jezus rzekł: Tych: nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca i matkę i miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Mówi mu młodzieniec: Tego wszystkiego przestrzegałem od młodości mojej. Czegoż mi jeszcze nie dostaje? Rzekł mu Jezus: Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i naśladuj mnie. A gdy młodzieniec usłyszał to słowo, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele majątności. Historia nie kończy się przyjemnie. Pan Jezus na początku wskazał mu, co ma czynić, aby osiągnąć życie wieczne. I wiecie, jakby on się już nie odzywał, poszedłby zadowolony. Ale on zadał pytanie. Wiecie, to, że on zadał pytanie, to dzisiaj dla nas jest bardzo istotne, bo odpowie nam na nasze pytania. Ale to jego pytanie sprawiło, że on odszedł smutny. Co to za pytanie? Czegoż mi jeszcze nie dostaje? Albo czego mi jeszcze brakuje? No i tu, tu się zaczyna. Co tu się zaczyna? Pan Jezus do niego mówi: jeżeli chcesz być doskonały, i pamiętamy, że tam jest użyte jakie słowo? Które mówi o dojrzałości, tak? Inaczej mówiąc, jeżeli chcesz być dojrzały, Pan Jezus do niego mówi, to zrób coś. Sprzedaj majątność i przyjdź, naśladuj mnie. Pan Jezus zachęca go do wydawania owoców. To jest zaproszenie do tego, żeby wydawał owoce. Dlaczego? Dlatego, że tylko dojrzałość wydaje owoce. Dojrzałość wydaje owoce. Inaczej mówiąc, on zaprosił go do uczniostwa. Pan Jezus zaprasza go, stań się moim uczniem, bo Tylko w uczniostwie, albo inaczej, przede wszystkim w uczniostwie, tak powiem. Albo powiem jeszcze łatwiej, najlepiej w uczniostwie. Wchodzimy w dojrzałość, w głębszą relację z Bogiem, bo w uczniostwie jest praktyka tego, co słyszymy, a nie tylko słuchanie i mówienie aha. Tu nie chodzi o same aha, ale chodzi o to, żeby pójść za tym aha. A Pan Jezus zaprasza go do tego, aby on wyszedł ze strefy komfortu. On miał wyjść ze swojej strefy komfortu i pójść za Jezusem. I tu okazał się problem, dlatego że coś powstrzymało go przed tym, aby wszedł w głębszą relację z Bogiem. I tu okazał się problem, który go powstrzymał. Niestety. Dla niego w tym momencie tym problemem było bogactwo. Ale jeżeli byśmy wstawili się w jego miejsce, to moglibyśmy napisać może swój problem, który nas powstrzymuje, albo mógłby nas powstrzymywać, albo powstrzymuje tych, którzy nie poszli w uczniostwie za Panem Jezusem. I może problem, który powstrzymuje nas przed uczniostwem, wiąże się z tym, że nie rozumiemy relacji z Bogiem. Bo może myślimy, że relacja z Bogiem polega na tym, że ja żyję moralnym życiem. I w to Pan Jezus tu uderzył. Fajnie żyjesz moralnym życiem, ale w relacji chodzi o coś więcej niż tylko moralne życie. Tu chodzi o to, żebyś wszedł w głębszą relację ze mną, poszedł za mną, zaczął mnie naśladować, a moralne życie będzie owocem tego. Tak? To jest owoc tego, że idziesz za mną. Więź z Bogiem numer jeden, a moralne życie owoc więzi z Bogiem, a nie odwrotnie. Dojrzałość wydaje owoce. Można powiedzieć, że jeżeli nie będziemy dojrzewać, kochani, czyli nie będziemy uczniami, którzy idą i podążają za nim w praktyce, to tak naprawdę chodzimy po krawędzi. Bardzo mocno ryzykujemy. Możemy zgubić coś, co jest istotne dla uczniów, mianowicie wydawanie owoców. Bo dojrzałość prowadzi nas, kochani, do pomnażania owoców. Sprawia, że nasz charakter się zmienia, kiedy podążamy za Jezusem. Bo podążamy praktycznie, a nie teoretycznie, nie w iluzji. A kiedy podążamy praktycznie za Jezusem, stajemy się uczniami, to wtedy schodzimy z tej krawędzi i idziemy pewnie, stawiając każdy krok za Nim, bo wiemy, że robimy to, czego On od nas oczekuje. I wtedy te niebiańskie wrota są dla nas szeroko otwarte. Dlaczego? Dlatego, że tylko dojrzałość wydaje owoce. I na zakończenie przeczytam werset, który o tym mówi.
Właściwie to są dwa wersety. Wersety z drugiego Piotra jeden, dziesięć, jedenaście. Dlatego bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem nigdy się nie potkniecie. Powiedzcie nigdy. Nigdy. Tam jest napisane, że nigdy. To jest niesamowite. Nigdy się nie potkniecie. W ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen.